Mauricz, tak on ma, wypowiadał się. Ujeny. To tam takie pierdoły naopowiadał naprawdę. Tutaj mamy człowieka, któremu kulturysta powiedział, że białko mu rozwaliło nerki. To w ogóle nie zrobiły tego sterydy, tylko białko, a tego człowieka nie znam. A tego to znamy, Wrzoska. Zobaczmy tutaj, co my tutaj mamy. Od tego zaczynamy. Sygnatura czasowa 36. Przejdźmy do tego, zobaczmy, co my tutaj mamy. 36 minuta. Czy jedzenie jest coraz gorsze i nas zatruwa? Od razu odpowiem, że jest coraz gorsze. No, różnych sposobów się używa, żeby zarabiać jak najwięcej. To jest przecież logiczne, nie? Ale to nie tylko z jedzeniem tak jest. Zobaczmy.
Cukier nie.
36. To będzie tutaj, tak?
Glukozy okresowo, oczywiście w organizmie i o chorobach, które mają. To może jest w ogóle podstawa podstaw, bo na przykład są osoby trenujące. Ja mam na przykład takiego młodego człowieka, który chodził na siłownię, no ma ten problem z brzuchem, ma wiele problemów internistycznych, ale co się okazuje? Ma przewlekłą niewydolność nerek, bo spożywał przez lata bardzo duże ilości białka, a my wiemy, że
Ojej, proszę pana, że tak powiem, bo tu widzę, że człowiek starszy. Chyba nasłuchałeś się pierdół o żabach. Skąd wiesz, że to się stało od białka? Z jakiego powodu ty twierdzisz, że on ma przewlekłe problemy z nerkami od białka? A o sterydy go pytałeś? Nie, no przecież u kulturystów jest tak, że wszystko jest tylko nie od sterydów. Jak jedzenia nie trawisz, to nie jesteś z Islandii, a jadłeś skyr. A przecież skyr, no to jest z Islandii, no to my nie trawimy w Polsce tego. Nie słyszałeś, doktorze, takich rzeczy? Czy profesorze? No to wiesz, kulturyści to ściemę cisną tak, że po prostu gościu cię oszukał, no. Gdzie problemy z nerkami przy dużych ilościach białka? Ojej. Nie, no przecież to nie sterydy, no nie, no to musiało być białko. Albo skyr po prostu go zaatakował islandzki.
dieta, która ma za duży potencjał białkowy, prowadzi do uszkodzenia nerek.
A gdzie są na to badania? Mogę zobaczyć jakieś badania na to? Ja myślałem, że to już jest dawno obalone. Chciałbym zobaczyć na to badania naukowe. Dokładnie ile gramów białka na kilogram masy ciała uszkadza nerki. No bo takie gadanie sobie z kosmosu, bo kulturysta przyszedł i powiedział, że miał dietę wysokobiałkową i dlatego ma rozwalone nerki, a nie od trenbolonu czy nadciśnienia, bo bardzo duży wpływ na nerki może mieć nadciśnienie. No ja bym chciał zobaczyć teraz badanie na to, ile dokładnie gramów białka rozwala nerki. Rozumiem, że nie ma takiego badania. To skąd się to wzięło?
Ten kulturysta powiedział. <laughs> Chyba o inne białko mu chodziło. Możliwe. Możliwe. Oj, te białko złe. Czekajcie, co to było? U tego gościa... A jeny. Co teraz powrócił, miał problemy z kręgosłupem. Co tam było? Węglowodany go zaatakowały? Tamtego też coś atakowało. Zbyt duże ilości węglowodanów chyba tam go atakowały. I dlatego były problemy ze zdrowiem. A może też białko go tam atakowało? Nie pamiętam, jak on miał problemy z kręgosłupem. Tak, Wójtowicz, co go atakowało Agnisek? Agnisek, co go atakowało? Coś go tam zaatakowało, dokładnie nie pamiętam, ale też to chyba jego dziewczyna to powtarzała, on tak przytakiwał, no, że tak, że tak. <laughs> Tylko nie pamiętam, co mu wtedy zaatakowało i co to było, ale coś chyba z białkiem albo z węglowodanami. Może za dużo węgli po prostu i go dobiło. Ginął od sera. O właśnie, Szolomik. I nie będę tutaj zaskoczony, jeżeli ten człowiek powie, że ginekomastia wychodzi od sera białego, że usłyszał to od kulturysty i zacznie to powtarzać, bo taki jest gościu Patrycjusz Wróblewski, który mówi, że ginekomastia wychodzi od sera białego. Kulturysta polski. Wcześniej dosyć dobrze znany, teraz już można powiedzieć, że ślad po nim zaginął. Autentycznie, a nie kłamie. Przekazywał taką wiedzę. Powiedział, nie jedźcie sera białego, bo od tego wychodzi ginekomastia. I nie wiem, a jak to przekazał jakiemuś profesorowi, lekarzowi, a później ten gościu zacznie to powtarzać. No mało jest tak mało inteligentnych ludzi, żeby powtarzać takie pierdoły, prawda? Szolomik napisał, to ten, co z nożem latał? Tak, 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 to ten, to ten. Żelazny Sport napisał. O białku nawijają najczęściej. Wielu przerwało kariery przez to. Sam w to uwierzyłem mojemu guru kultury kursów instruktorskich. Facet był w latach prime Słodkiewicza. Jego największym konkurentem. A to on też tobie opowiadał o tym białku, tak? Że to białko rozwala nerki. To ja wam coś powiem. Taki gościu, on teraz sprzedaje suplementy, zajmuje się sprzedawaniem suplementów. Przyjechał do mojego kolegi. Ten mój kolega to jest mój podopieczny. I on przyjechał do tego mojego kolegi i mówi do mojego kolegi, że ma białka na sprzedaż. No i ten mój kolega, on nie wiedział, że on mnie zna. Ten który do niego przyjechał, tak? Ten kulturysta. Były kulturysta. Tony sterydów w siebie wrąbał, tak na marginesie. I przyjechał do niego i mówi, chciałbyś jakieś białko zakupić, mam to, to, to i to. Pokazuje, no wiadomo, albo tam wiecie, jakieś może podróby, nie będę oskarżał, ale ceny były zbyt dobre. Nie wiem, czy może gdzieś tam jumane, no, wiecie, nie będę się doszukiwał, no miał po prostu dobre ceny, za dobre ceny.
No i ten mój znajomy mówi, poczekaj, ja do swojego trenera zadzwonię i go zapytam, które z tych białek jest dobre. On mówi, no dobra, to weź zadzwoń. No i on wyciągnął telefon i chyba na WhatsAppie miał moje zdjęcie. I ten gościu mówi, to jest twój trener? On mówi, tak. On mówi, o to ja znam. On mówi, no Patryk. Tak, tak, ja go znam. Jeszcze jak w kulturystyce startowałem, to tam często w Anglii go widziałem na zawodach. Nawet tam kilka razy udało mi się porozmawiać, wiecie, tam zaczyna do niego zagadywać, żeby ten to białko kupił. No i on mówi, ten kolega, a czemu ty już się kulturystyką nie zajmujesz? On mówi, mam, wiesz, problemy z nerkami, nie? On mówi, a to czego się te problemy z nerkami porobi? Wiesz, no dieta kulturystyczna, nie? I cewnik ma przyczepiony, ten mój koleżka, ten podopieczny mi opowiadał, że cewnik miał przyczepiony i dieta kulturystyczna. Nie, no pewnie, że nie sterydy, no. Dieta kulturystyczna mu nerki rozwaliła, teraz z cewnikiem lata i białka sprzedaje. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Ale że białka sprzedaje, no to pewnie chodzi o białko, że to białko mu te nerki zniszczyło, ale dalej sprzedaje białka. On truciznę sprzedaje, nie? <laughs> Od kurczaka i ryżu, dokładnie. Czekajcie, to wtedy DSM wymyślił coś takiego jak kto wtedy zszedł chyba, McCraver on się nazywał, Dallas. Tak. Dallas dostał chyba zawału i to było, chyba ta sytuacja miała miejsce w restauracji. I no wtedy wiadomo, że Paweł propagował bardzo mocno sterydy w social mediach. Wtedy, teraz to on wszystko pousuwał, bo oni mu monetyzację wyłączyli. No to chyba, żeby powróciła nam ta monetyzacja, to pousuwał te wszystkie filmy o sterydach. Ale do czego dążę, że on wtedy był takim zażartym obrońcą sterydziarzy, że tak powiem. Zażartym. I jak tylko ktoś coś powiedział złego, że coś się stało, na przykład, że brzuchy wydęte, to on ich bronił, że to nie jest od hormonu wzrostu insuliny, on walczył o nich jak najlepszy wojownik. I nigdy nie zapomnę tego, jak no ja zrobiłem taki materiał, że ten Dallas no zszedł na zawał od środków dopingujących. Co później zresztą potwierdził taki gościu w internecie, taki lekarz, który nazywa się Anabolic Dog. On przeprowadził autopsję, no miał papiery z autopsji i pokazał wszystkim, przestudiował te papiery tam w materiale swoim na swoim kanale i pokazał wszystkim, że rzeczywiście to było od środków dopingujących. Ale wiecie co w pierwszym momencie, co ten Paweł nie wymyślał? Zakrztusił się ryżem. Przecież nic się tam nie stało poza tym, że się zakrztusił ryżem. No to jak można dostać zawału od zakrztuszenia się ryżem? No to by splot takich nieszczęśliwych zdarzeń. <laughs> Ale wyobraźcie sobie, jakie głupie pomysły im przychodzą do głowy, żeby tylko tego bronić. Dlatego ja wam powiedziałem, że jak ktoś jest uwikłany w coś, to będzie tego za wszelką cenę bronił. Bo wiecie, to ktoś z jego rodziny może oglądać, jego żona, te moje materiały, jego mama, ojciec. No to powiedzą, ty synu, zobacz, co ten gościu mówi i pokazuje przykłady, nie?
Gościu mądrze mówi, zobacz. On nie mówi od siebie, on pokazuje cały czas przypadki śmiertelne. A nie, to farmazon, ryżem się zakrztusił. Zobacz, co Paweł mówi. <laughs> Witam Jacek, witam serdecznie, dzięki za wsparcie. Głodny wiedzy. Patryk, a to prawda, że jak się przyjmuje od dłuższego czasu kreatynę, to trzeba na jakiś czas badania nerek, bo kreatyna podwyższa poziom kreatyniny w organizmie, tak kiedyś mi lekarz powiedział. Jeżeli masz problemy z nerkami i bierzesz kreatynę, to wtedy jest takie zalecenie. Jeżeli jesteś zdrowy, to nie ma takiego zalecenia. Możesz brać ciągle, już kiedyś o tym mówiłem. Jeżeli masz problemy z nerkami, to wtedy jest pewien sygnał do robienia badań. Jeżeli nie masz takich problemów, to takiego sygnału nie ma. Nie ma takich przesłanek. Za dużo ryżu, jak to Burneika mówi, tylko że tamten się zakrztusił, Szolomik, to ten ryż musiał być jakiś niedogotowany. I wpadł gdzie nie trzeba i po nim. No po prostu idiotyzmy opowiadali, żeby tylko nikt mi nie wierzył. Wiecie, o co chodzi. No ale teraz to już wiadomo, no po tym, co się stało, po tych wszystkich wydarzeniach na przestrzeni tych wszystkich lat, to nikt z nich nie będzie chciał oszukiwać. Nikt. Bo wie, że od razu ludzie powiedzą, no to ty za pierdołę opowiadasz. Patryk powiedział, że Wojtek źle skończy z KFD i skończył źle. Tam później następny, jak on tam miał, na S jego nazwisko chyba było dokładnie. No ten też, który tam dźwigał, no to też źle skończył. Ten, którego ten szaman prowadził z kadzidłem. Naprawdę, no było już tych przypadków troszeczkę. Można na Discordzie pomagać, powspierać. Ja musiałem interpretować wiele rzeczy na własną praktykę i materiały szkoleniowe trochę kulały. Za to otworzyły mi głowę. Ale mówisz na Discordzie u nas? Dobra, zobacz.
Mówią o tym nefrolodzy, że właśnie zbierają żniwo po wielu latach, bo to gdyby to tak się działo, że jakieś działanie powoduje w ciągu pół roku chorobę albo objawy, to byłoby prościej, ale my mamy takie działania w naszym żywieniu i stylu życia, które dopiero ujawniają się w postaci ciężkiej choroby po 10 czy 20 latach.
No to jest tak ze sterydami. Jeżeli chodzi o kulturystów, to ten koleżka, o którym mówisz, bo sterydy to jest ogólnie taki cichy zabójca. Ale ja już wam wspominałem wcześniej, że jeszcze raz może powtórzę, jak są tutaj osoby nowe. Sterydy mogą cię zabić szybko, a mogą zrobić to powoli, ale zawsze skutecznie. Zawsze. Więc to prowadzi tylko do jednego. To nie jest tak, że będziesz sobie brał i bez opamiętania i ujdzie ci to na sucho. Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości. Zawsze będziesz musiał za to zapłacić.
Czyli krótko mówiąc, to, jaki jest nasz stan zdrowia, jest niezwykle ważne w kontekście poradnictwa i też leczenia.
Myślę, że ten temat zamykamy i idziemy w takim razie dalej. I kolejnym naszym zagadnieniem jest to, czy sztuczne
Dobrze. Przechodzimy do... A tu jest ten. Oczy mamy ustawione z przodu głowy.
Mamy siekacze. Jesteśmy drapieżnikami. Jak ktoś nie widział, ja nie wiem, czy ten materiał nie został usunięty przez niego. Chyba nie, bo to był gdzieś na kanale Treka chyba ten materiał. Odnośnie diety keto. Mauricz, tak on ma? Wypowiadał się. Ujeny. To tam takie pierdoły naopowiadał naprawdę, że szok. Oczy mamy z przodu, jak typowi drapieżnicy. Kły mamy, także musimy rozszarpywać mięso. Jakub Mauricz, tak, Mauricz. Siekacz autentycznie. No będziemy normalnie jak lwy jeść mięso. Albo jak próbował HMB bronić. To jest ten gościu. Po tym ja już bym go nigdzie nie zaprosił. Jak pięknie zaciekle HMB. Ojeny, jak on tego bronił, bo tam wiecie, to kolega Radosława. Ja nie wiem jak teraz, ale wcześniej kolega Radosława. Tak zobaczylibyście, jak on walczył o to HMB. Powstało jak Feniks z popiołów, on tam chyba ten materiał cytował. Taki był tytuł tego materiału. Ojeny, to taki można powiedzieć, że doborowe towarzystwo. Tutaj jest Feniks z popiołów, a więc można powiedzieć, że HMB, obrońca HMB i drapieżnik, bo ma oczy z przodu, to jego są <laughs> słowa, oczy z przodu czaszki, nie z boku, tylko ma centralnie z przodu i siekacze. To będzie rozdrabiał mięso. Nie, on nie rozdrabniał, bo rozdrabniać to można orzechy tymi tylnymi zębami. A on będzie te mięso ciął tymi siekaczami. Kiedyś bardzo taki, można powiedzieć, że zaciekły obrońca diety keto. Tutaj mamy człowieka, któremu kulturysta powiedział, że białko mu rozwaliło nerki. To w ogóle nie zrobiły tego sterydy, tylko białko, a tego człowieka nie znam. A tego to znamy, Wrzoska, który mówi, że jajka można jeść tylko dwa tygodniowo to było? Chyba dwa tygodniowo. Bardzo mała ilość. Po czym żonie robi sałatkę z kilku jajek, chyba z trzech, albo i lepiej jeszcze tam dał. No, niesamowity gościu. <laughs> No powiedzieć, że takie doborowe towarzystwo, a ludzie słuchają tego jak mantry. I później wyobraźcie sobie, to są szkodliwe materiały. Wiecie dlaczego szkodliwe materiały? Bo później wiecie, no jak tutaj są osoby młode, przecież też mogą być tu osoby bardzo młode, to później wasza mama wpada do kuchni, a ty białko sobie rozrabiasz izolat. Chłop, jak ręcznikiem po łbie ci przejedzie, jak po karczychu, to aż tu czerwony ślad jak się zawinie. I później kogo o to oskarżysz? I później, mamo, za co? Wchodzisz do pokoju, do salonu, a tamten materiał odtwarza twoja mama. O ten. No to od razu winnego znajdziesz, nie? Ten kark będzie cię bolał przez 2 dni. <laughs> Chciałeś nabijać białko w diecie, a tu mama o twoje nerki się zatroszczyła.